Cześć, jestem Toster.
A ja
Jestem Kretka.
i dzisiaj
Pokażemy wam, co, co się nosi w torebce.
co my mamy ogólnie w swojej torebce. Nasza torebka wygląda tak, o tak właśnie tak. To jest nasza torebka.
Tak, taka ładna krateczka.
No, a więc pierwszą rzeczą, którą tutaj zobaczycie, to będzie
Talerz. A więc tak, talerz potrzebny jest nam, bo na przykład jak będziemy kiedyś na stołówce, bo zgłodniejemy, to będziemy musieli sobie gdzieś dać coś do jedzonka, nie? Na przykład jajko, na przykład takie smaczne jajko. Trzeba sobie jeszcze tylko widelec i się je jajko. I na przykład, bo nie chcemy brać innych talerzy, bo na przykład są brudne i na przykład są brzydkie, są na przykład brudne, są na przykład brzydkie.
no fakt. A następną rzeczą, to ja pokażę, to będzie, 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 no, raczej będą gazetki.
I tak.
Mamy kilka tych gazetek, mamy nawet dużo tych gazetek, no ale reszty mi się nie chciało szukać, bo, bo my mamy trochę tych gazetek dużo, no więc wiecie, no rozumiecie mnie, prawda? A więc to są gazetki Brawo. Tu jest fan klub, Brawo, fan klub, a też Brawo Sport, bo ja lubię czytać Brawo Sport. A my mamy też te, takie Brawo takie.
Na przykład jak idziemy do toalety, co nie, to nam się nudzi na kibelku, jak robimy kubki, to trzeba sobie coś poczytać, nie? I na przykład czytamy te. A, a, a propos kubki, to na przykład jak będzie zaprowadzimy czyjąś toaletę, to nie wypada taką zostawić, dlatego że bierzemy sobie Ambipur, żeby odświeżyć powietrze, bo kubka nie ma ładnego zapachu. I jeszcze do tego bierzemy swój własny papier toaletowy, ponieważ on jest własny.
Firmy jakiejś tam, ale on ma tutaj takie kwiatuszki, nie wiem, czy widzicie, ale to są takie kwiatuszki, takie kwiatuszki, ładne takie, takie.
Wtedy lepiej nasza dupa się czuje przy kwiatuszkach.
Takie fajne kwiatuszki.
Takie piękne kwiatuszki, bo normalne papiery są twarde, zielone, z kropeczkami, bez niczego.
Ach. I tak naprawdę widziałyśmy na Galileo, że tak naprawdę takie papiery właśnie są z kupy łosi.
A to są takie kolorowe.
I następną rzeczą, którą zobaczycie, to będą um, takie, no, majtki.
Majtki.
Czasem je nosimy, bo, no bo,
Na przykład jak nie zdążymy do toalety i się zestramy w majtusie, to trzeba je zmienić, nie?
właśnie, nosimy też drugą parę, ale to raczej nie będzie chciał, żebym pokazała, bo ona się wstydzi troszeczkę swoich majtek, więc tak. No, my często sramy w majtki, więc no.
No bo jeśli nie jesteśmy przyzwyczajone do normalnego kibelka.
Następną rzeczą, a więc następną rzeczą będzie y, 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 toster, y, za chwilkę postawimy tutaj tostera. A więc następną rzeczą to będzie stara książka. To jest szą czy szą? Szą.
To jest taki baranek jakiś taki, który na chleb.
Baranek jakiś taki. I tak naprawdę to jest miejsce na płatki.
A mniam!
I Następną rzeczą.
A następną rzeczą jest taki piesek, który akurat teraz mały chłopczyk nie może bez niego żyć.
On go kocha.
A następną rzeczą to jest taki budzik, co nie? Bo na przykład jak się nie wyrobimy na manicure, to trzeba będzie sobie założyć, co nie? Albo na przykład sprawdzamy godzinę.
No właśnie.
Normalne zegarki są już przeterminowane.
No właśnie, takie są popularniejsze, poza tym takie ładnie wyglądają, są takie złote i w ogóle są też różowe, kolorowe, zielone.
A następną rzeczą, jaką możemy zobaczyć, to jest skarbonka Coca-Cola. Gdzie jest kartka?
Majtki.
Bo na przykład normalne...
Przestań! A więc ej, to jest skarbonka Coca-Cola. My tutaj, my tutaj trzymamy pieniążki takie. Prawdziwe pieniążki. Możecie sobie zobaczyć tutaj jednego pieniążka. Nie wiem, czy widzicie, ale to jest taki pieniążek.
A propos pieniążków, wiecie, że niszczenie pieniążków polskich jest karalne, no bo to jest państwowe.
No ale jak kiedyś zniszczyłam takiego pieniążka, a jak zniszczyłam kiedyś takiego pieniążka i było fajnie, nikt mnie nie ukarał, bo nikt, nikt o tym się nie dowiedział. A więc następną rzeczą będzie bila. Ja tu mam taką bilę prawdziwą, ona jest taka bila. Ja, ja nie wiem, po co ją noszę, ale tak po prostu ją noszę. Gdybym ją rzuciła, to by nie wiem, co się stało, ale pewnie coś złego. A więc bilę noszę, nie wiem po co. I następną rzeczą będzie nitka. Bo kiedy mi się rozprują spodnie, no to muszę jakoś szyć. A niestety nie noszę igły, bo wiem, że koleżanki mi zawsze pożyczą.
No, no, to jest taki niebieski kolor, ładny niebieski, prawda?
No.
Do wszystkiego pasuje.
I więc pokaż.
A następną rzeczą jest autko z klocków Lego. Bo na przykład jak się nam będzie nudziło przy chodni, jak będziemy musieli sobie opatrzyć rączkę, bo się coś stało, to musimy sobie po takiej...
Dobra, nieważne. A, a następną rzeczą to też jest autko, ale takie ładniejsze. To jest takie fajne, bo tu się takie drzwiczki się, e, takie drzwiczki się otwierają.
Taki model.
Ja nie wiem, jaki to jest model, ale mi się wydaje, że Mercedes, no ale taki tam. No, ja się nie znam na samochodzikach, więc nie wiem. I więc tu jest taki samochodzik, który, no nie prawdziwy, ale taki. I następną rzeczą, następną rzeczą będzie ładowarka do telefonu. E, ładowarkę do telefonu e, nosimy czasem, bo, e, bo w szkole sobie ładujemy, bo w domu nas niestety nie stać na prąd, e, więc my nie możemy za długo ładować telefonu. No tak. To jest firmy takiej Alcatel. O. No. I następną rzeczą e, będzie, będzie, będzie klapek.
Będzie klapek. Klapek. Rozmiar trzydzieści siedem.
Zielony.
Ja naprawdę nie mam takiej wielkiej giry, ale no tak, mój brat takie nosi. Ja nie wiem, po co ma coś tutaj w torebce, no ale e, pewnie dlatego, bo, e, bo ja mam za mało miejsca w torebce zwykle, no. Nieważne.
Następną rzeczą jest zestaw różnych muszelek. Na przykład jak nam się znudzi i jak na przykład jest brzydka pogoda, to musimy na coś ładnego popatrzeć, nie? I to jest taki bardzo ładne, jeszcze w folii nie otwarte. Ale jak się otworzy, to wtedy będzie brzydko.
A następną rzeczą będzie taki gwizdek. Dobra, ja nie wiem, po co ja mam ten gwizdek, ale pewnie dlatego go mam, bo dla szpanu go noszę, bo taki fajny gwizdek.
Wszyscy będą mi w szkole zazdrościć. Na przykład ja zazdrościłam na takiej dziewczynce, co miała pierścionek. Następną rzeczą jest karma dla rybek. Na przykład jak zobaczymy sobie kałużę, bo padał deszcz, i będzie taka mała kałuża i niechcący jakoś znajdzie tam rybka, co nie? To trzeba będzie ją nakarmić, nie? Taką rybką.
No bo, no bo, no bo my, my nigdy nie zostawiamy rybek bez pokarmu.
To jest dobre.
No właśnie. <clears throat> A trzecią, następną, następną rzeczą, nie wiem, co to dokładnie jest, ale to jest takie coś.
A to jest...
Ja nie wiem, to na gówno takie coś, no ale ja to noszę. Tak po prostu noszę, bo kocham bircy.
Następną rzeczą jest takie, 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 a teraz nie wiem, co to jest.
<laughs>
To jest papierek.
I ostatnią rzeczą, chyba tak, chyba ostatnią rzeczą, będzie tutaj, będzie tutaj pilot. My go zawsze nosimy, bo y, dla kawałów kiedyś tak, takie, tak, no czasem nosimy, y, no tak po prostu, żeby wszyscy myśleli, że mamy telewizor w torebce. Dlatego nosimy tego pilota. A tutaj jeszcze są e, e, baterie.
No.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tak, tak. Oj, tak, tak jest. E, tu są baterie. Jedna to jest jakiś Duracell, a druga to Energizer. Ja nie wiem, czy wy znacie takie firmy, ja za bardzo nie znam. No, nie przypadam za bateriami. E, <clears throat> jednak nie ostatnią rzeczą, nie ostatnią. E, będzie, e, tutaj mamy jakiś e, kalcium dwa, witamin D trzy. Nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj tak jest takie coś. Nie wiem, czy widzicie. Ja nie wiem, czy wy widzicie, ale tutaj takie coś jest.
Ale następną rzeczą jest korek, bo on bardzo lubimy pomagać, prawda? Jak już się zmienia korki na rzecz biednych dzieci. I wtedy się daje to... Albo na przykład jak nie lubimy jakiegoś człowieka, to można nie życzyć innego.
Au.
A następną rzeczą to jest mój telefon. On się e, tak e, teraz nie, obecnie nie znajdował w torebce, no ale go wyjęłam tutaj, e, tak go miałam w kieszeni, ale ja go tutaj wyjęłam, bo się chciałam po, pochwalić, wzięłam takiego kwadrata takiego. Nie wiem, czy widzicie, ale to jest taki kwadrat. E, tutaj nie ma przycisku, bo jakby się nudziło, to uwaga, chyba tak, tak, to tutaj.
Aha, ja też.
I tak, i to jest taki kwadrat fajny, taki różowy, a tutaj z tyłu jest szare. To jest film A, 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 Alcatel.
Ja, patrz, ja też, ja też, ja
Alcatel.
Alcatel.
też swoje powyrywam.
No. Pokaż.
Nie da się
Mm.
A, wypadają mi rzeczy. A więc to była ostatnia rzecz.
A więc, a więc, a więc, ej, to Kretka, Kretka żegna, tak? To to chyba też żegna, ale ja nie jestem pewna, czy on żegna, no ale chyba żegna.
A więc Toster, toster życzy wam dobrych tostów na wieczór.
No.
Pa!
A Kretka kolorowych snów.